Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, polska policja chwali się sukcesem polegającym na złapaniu sprawcy wielu zuchwałych kradzieży biżuterii. Człowiek ten poruszał się po Wrocławiu, ponieważ całe, wszystkie zdarzenia miały miejsce na terenie tego miasta. Poruszał się po Wrocławiu na hulajnodze elektrycznej i starszym osobom zrywał złote łańcuszki z szyi. Sprawca został ustalony, złapany, zastosowano w stosunku do niego dozór policyjny i grozi mu osiem lat, znaczy do ośmiu lat pozbawienia wolności. Gratuluję policji sukcesu, oby było tych sukcesów więcej. Państwu dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.